Witajcie moi drodzy. Dzisiaj postanowiłam, że opowiem Wam historię z mojego życia, która wydarzyła się kilka lat temu, kiedy mieszkałam już w Austrii i tak jak wiecie, bądź nie, ja tutaj przyjechałam totalnie sama, więc po jakimś czasie stwierdziłam, że no jednak fajnie by było mieć kogoś i też byłam bardzo ciekawa, jacy są Austriacy, jeśli chodzi właśnie o tą stronę randkowania, w ogóle podrywania kobiet, jak oni się zachowują, czy są jakieś różnice w porównaniu z Polakami, więc oczywiście zaczęłam się na te randki umawiać. I dzisiaj opowiem Wam o jednym mężczyźnie, z którym się spotykałam dłuższy, dłuższą chwilę. Ta znajomość odbiła się na mnie dosyć mocno. Nie powiem, że złamał mi serce, bo, bo tak y, też powiedzieć nie mogę, bym przesadziła. Natomiast myślę, że troszeczkę tą znajomość odchorowałam. I myślę też, że są dziewczyny, panie, być może, które również umawiają się w tym momencie na randki i spotykają z, z różnymi mężczyznami, więc może to też będzie poniekąd jakieś ostrzeżenie albo mm, taka uwaga dla nich, aby zwracały uwagę właśnie na pewne sygnały, na które mm, ja mm, nie zwracałam. Ale zacznę od początku. A więc tak, poznałam pewnego dnia młodego, bardzo przystojnego mężczyznę. Bardzo pozytywne wrażenie na mnie wywarł. Spotkaliśmy się pierwszy raz i to spotkanie było naprawdę wyjątkowe. Ja się bardzo dobrze czułam w jego towarzystwie. Poszliśmy do kawiarni. Było naprawdę bardzo miło. Potem chyba nawet poszliśmy na spacer. I po spacerze żeśmy się pożegnali. On tak naprawdę w niedługim czasie po, tej, po tym pierwszym spotkaniu napisał do mnie, że również jego odczucia są bardzo pozytywne i jak najbardziej chciałby się spotkać po raz drugi, więc myślę chyba nawet, że nie jestem pewna, ale wydaje mi się, że chyba nawet na drugi dzień już się spotkaliśmy właśnie po raz drugi, ewentualnie kilka dni po pierwszym spotkaniu, ale na pewno było to dosyć szybko. Kiedy się spotkaliśmy po raz drugi, czy już po raz kolejny, bo ja dokładnie nie pamiętam, co było i wiecie kiedy na tych spotkaniach. Natomiast pamiętam, że było spotkanie właśnie jedno z tych pierwszych, kiedy poszliśmy wieczorem do baru. To jest też nie taki zwykły bar, tylko to jest taki bar jakby, wiecie, w takiej jakby grocie. Tam bywałam wcześniej, bo akurat w mieście, w którym zresztą oboje mieszkaliśmy, jest to bardzo popularne miejsce, więc No, czujemy się tak, wiecie, jakbyśmy byli w ogóle w jakiejś, w jakiejś zupełnie innej epoce. Bardzo fajnie się rozmawiało na tym, podczas tego wieczoru. Natomiast to, co mnie zastanowiło i tak troszeczkę może zniesmaczyło, dziwnie się w każdym bądź razie poczułam w tym momencie, kiedy padło pytanie o ślub i dzieci. Tak jak mówię, to było jedno z pierwszych spotkań i ja nawet chyba nie byłam przygotowana na takie pytanie, bo dla mnie to było bardzo szybko zadane. Ja zazwyczaj nie zadawałam mężczyznom takich pytań na tych pierwszych spotkaniach, bo, bo po prostu inne rzeczy uważam były dla mnie bardziej ważne. Więc z jego, z jego strony padło to pytanie właśnie o ślub i dzieci. Ja oczywiście odpowiedziałam, że tak, że, że jakby no oczywiście jeśli będzie związek, będzie małżeństwo, to, to, to naturalna dla mnie kolej rzeczy, że, że, będzie, że będą również dzieci. On oczywiście też tego samego chciał, natomiast ja odnosiłam wrażenie, że zaczyna tą znajomość prowadzić, że zaczyna tej znajomości nadawać szybkie tempo. I ja na to tempo nie byłam przygotowana, bo, no bo wiecie, to był tak naprawdę dla mnie obcy człowiek, tak? Mimo że on mi się bardzo podobał fizycznie, to był taki ym, typ mężczyzny, o którym nigdy bym nie powiedziała, że jest Austriakiem, a był, a był Austriakiem, był urodzony nawet w miejscowości, w której oboje mieszkaliśmy. Natomiast jeśli chodzi o wygląd, był bardzo wysoki, co też się nie zdarza często, jeśli chodzi o, o Austriaków, o Tyrolczyków, bo, bo mówię o, o Tyrolu. Także jeśli chodzi o te cechy fizyczne, jak najbardziej był takim bardzo, bardzo atrakcyjnym mężczyzną. No i spotkania trwały, spotykaliśmy się. To, co ciekawe również, on przyzwyczaił mnie do mm, takich porannych, systematycznych wiadomości. To znaczy, jeśli się budziłam rano, to ja już miałam od niego wiadomość typu dzień dobry, miłego dnia, cześć, co słychać, co tam u ciebie. Wiecie, takie po prostu krótkie wiadomości, które ja zawsze otrzymywałam, kiedy, kiedy po prostu wstawałam rano do pracy. I ta, ja już tym, to, tą wiadomość miałam. I moja psychika nastawiła się, że aha, okej, to ja się teraz obudzę, za chwilę dostaję tą wiadomość, albo ta wiadomość już zazwyczaj jest. I ja się po prostu nastawiłam, że wiecie, no jak dostaję już któryś dzień z kolei taką wiadomość, to moja psychika przyzwyczaja się, znaczy moja czy nie moja, generalnie tak to działa, e, przyzwyczaja się, że to już po prostu tak będzie.
No i pewnego pięknego dnia ja tej wiadomości nie dostaję. Więc no, jeśli nie dostajemy czegoś, co dostawaliśmy przez jakiś tam okres czasu, to zaczyna się, wiecie, taka czerwona lampka w głowie pojawia, że no halo, coś jest nie tak. Dlaczego ja dzisiaj tej wiadomości nie otrzymałam? Natomiast ja starałam się jeszcze wtedy nie panikować. Oczywiście też nie wiedziałam tego wszystkiego, co wiem dzisiaj. Natomiast nie dawało mi to na pewno spokoju, bo tak jak mówię, to jest takie jakby, wiecie, rozpoczęcie historii, e, która jest niedokończona, nie ma zakończenia, a nasza psychika zawsze dąży do tego, żeby było zakończenie. No więc on się nie odzywał chyba tego dnia już przez cały dzień, więc no u mnie tym bardziej się już pojawiła tak, tak, takie wątpliwości, że chyba coś jest nie tak, ale dlaczego, bo w sumie, w sumie wszystko było okej i nagle tak jakby urwany kontakt, wiecie, no taka właśnie do, niedokończona historia, nie, nie wiemy, co się dzieje, czy, czy nie ma ochoty pisać, czy już mu się odwidziało, czy coś się stało. Więc ja na początku tak z dystansem podchodziłam do tego, natomiast tak jak mówię, no jednak um, ludzka psychika po prostu przyzwyczajona już do pewnych um, wiadomości nie dawała, nie daje, nie daje spokoju. No i ja w pewnego dnia napisałam do niego i zapytałam, co, co się dzieje, czy u niego wszystko ok. Więc on nagle mm, już nie odpisywał mi tak jak wcześniej, że wiecie, była wiadomość, za chwilę była odpowiedź. E, więc odpisał mi może na drugi dzień, albo nawet i za dwa dni, e, że mm, no w sumie to on był w szpitalu, e, bo coś tam miał chyba zapalenie ucha, z tego co pamiętam, e, więc no, no nie, nie jest w najlepszej formie. No i mm, mi się zrobiło wtedy bardzo przykro, że ym, w ogóle mnie nie poinformował, że jeśli rzeczywiście był w tym szpitalu i ym, no, coś było nie tak, jeśli, jeśli chodzi o jego zdrowie, to no to fajnie by było, żeby mi napisał, tak, że słuchaj, idę do szpitala, czy mm, nie wiem, czy może mnie odwiedzisz, czy, czy może czegoś potrzebuję, czy może mi coś, nie wiem, przyniesiesz, no cokolwiek, tak? E, więc ja się poczułam tak, wiecie, dziwnie, no bo w sumie, no wydaje mi się, że jeśli się z kimś spotykamy i jest wszystko okej, no to takie, takie wy-, wypadki, wydarzenia też sobie ludzie mówią na bieżąco. W pewnym momencie nie, nie robił już. Więc to mi dało tak troszeczkę już do myślenia, pojawiła się taka lampka, że chyba coś jest nie tak. No ale wiecie, to, to nie jest tak łatwo odpuścić, jeśli, jeśli spotykamy człowieka, którego chcemy, a ja go wtedy, na tamten moment, ja go rzeczywiście chciałam jako swojego partnera. Za jakiś czas ja go też tak troszeczkę postawiłam pod murem, bo no, chciałam wiedzieć jakby na, na czym stoję, tak? Czy my się w końcu spotykamy, czy się nie spotykamy, czy on nie chce. Chciałam po prostu jakby konkretnej odpowiedzi, a on tak, miałam wrażenie, zaczął lawirować, właśnie, że jemu teraz to on sobie trochę potrzebuje czasu, bo po tym szpitalu, no nie tak nie za bardzo Nie za bardzo dobrze się czuje, więc on potrzebuje takiego trochę odpoczynku, więc no, z jednej strony jest to logiczne, normalne, ale z drugiej strony, tak jak mówię, to już nie było to, co było wcześniej. I nagle pojawia się jakaś historia ze szpitalem i nagle on się również no, ewidentnie ode mnie odsuwa, więc, więc za bardzo nie wiedziałam, o co chodzi. Natomiast w pewnym momencie stwierdziłam, że okej, ja nie będę biegać, nie będę dopytywać, nie będę prosić, bo to po prostu nie ma sensu, a ja raczej też jestem taką osobą e, honorową w takich sytuacjach i wiem, że już w pewnym momencie po prostu jeśli trzeba odpuścić, to trzeba odpuścić, bez względu na to, czy wiem, co się stało, czy nie wiem. No, pewne rzeczy kobiecie nie przystoją. Słuchajcie, jakież moje było ogromne zaskoczenie, kiedy nagle wchodzę na Facebooka pewnego dnia, kiedy, tak jak mówię, już te nasze kontakty tak naprawdę praktycznie nie były żadne. Wchodzę na Facebooka, no i tam widzę właśnie tego owego mężczyznę, który jest na wakacjach z jakąś kobietą. To chyba była Hiszpania, jakieś na pewno słoneczne tereny. Więc no, byłam, powiem Wam, zszokowana lekko, bo sobie zaczęłam wtedy już składać. Oczywiście to nie było od razu, to był jakiś czas po tym, powiedzmy, po tym szpitalu. Aczkolwiek, nie wiem, może rzeczywiście w tym szpitalu był. W każdym razie, no już po tym, kiedy tego kontaktu, powiedzmy, nie, nie, nie mieliśmy takiego jak wcześniej yy, i też nie było żadnego konkretnego wyjaśnienia, że słuchaj, ja z tobą na przykład się nie chcę spotykać, albo na przykład poznałem kogoś innego, nie, by, nie padły takie słowa. Więc no ja, tak jak mówię, troszeczkę tak lawirowałam, bo ja w końcu nie wiedziałam, co z tą znajomością będzie dalej, czy ona będzie, czy jej nie będzie, czy on potrzebuje czasu, a nie chciałam dopytywać, nie chciałam, wiecie, taka być po prostu mm, męcząca. Więc no, na pewien czas odpuściłam, no i <laughs> widzę nagle, że, że tutaj pan jest z jakąś dziewczyną właśnie na, na wakacjach. Więc już wiedziałam, że okej, to już jest temat zamknięty w takim bądź razie. Po prostu no, on już kogoś ma, tak? Ewidentnie. I powiem Wam, że no, teoretycznie niby tak. Natomiast, od, natomiast minęło, żebym się nie myliła, chyba prawie dwa lata. Tak jak mówię, nie mieliśmy kontaktu. I słuchajcie, nie uwierzycie, pan się do mnie odzywa. Ja byłam w totalnym szoku, bo nie wiedziałam, w jakim celu się odzywa, czego chce, dlaczego się odzywa, kiedy tak beznadziejnie się zachował wcześniej. Natomiast już tutaj byłam cwańsza, sprytniejsza i stwierdziłam, że ja temu panu dam nauczkę, że tak się z kobietami nie robi i tak się zachowywać nie wolno. I kiedy do mnie napisał, to ja mu nie, wiecie, nie robiłam żadnych żali, wyrzutów, jak ty się w ogóle zachowałeś, po prostu zostawiłeś mnie bez słowa, potem nagle cię widzę na Facebooku z jakąś inną babą. Nie, w ogóle nie, czegoś takiego nie robiłam.
On do mnie napisał na zasadzie, wiecie, hej, co słychać, co tam porabiasz, coś, coś takiego, wiecie, takie po prostu zaczepne, zaczepne wiadomości. Więc ja mu grzecznie odpisywałam wszystko, powiedzmy, zgodnie z prawdą, bez żadnych wyrzutów, bez żadnych pytań, tak jakby się nic nie stało. No i on zaproponował spotkanie, że może się spotkamy. Więc ja oczywiście przytaknęłam, <laughs> ale przytaknęłam nie w taki sposób, że o super, Boże, po prostu mój pan i władca napisał, ten cudowny, przystojny mężczyzna, który mi się tak podobał, odezwał się, hura, i biegnę do niego na randkę. No nie, tylko mm, zgodziłam się na to spotkanie, bo wiedziałam, że to na tym spotkaniu ja mu trochę pokażę, mm, gdzie raki zimują. I dam mu taką nauczkę yy, i wiem, że dzięki temu yy, on prawdopodobnie, bo to też jest psychologia, on prawdopodobnie yy, o mnie nie zapomni nigdy. Natomiast jakby to nie jest, to nie, to nie jest, to nie był mój cel sam w sobie, ale tak działa psychika. Oczywiście tak, przytaknęłam, umówiliśmy się i powiem Wam, że kiedy się spotkaliśmy po tych dwóch latach, yy, no ja już nie widziałam w nim tego, tego przystojnego, zadbanego mężczyznę, którego widziałam jeszcze dwa lata wcześniej na pierwszym spotkaniu i który mnie tak oczarował. Tylko widziałam zmęczonego, zaniedbanego faceta, młodego mężczyznę. No, gdybym, gdyby to było wtedy nasze pierwsze spotkanie, to pewnie nie zrobiłby na mnie takiego wrażenia. Podejrzewam, że jemu też się, wiecie, chyba nie chciało starać, bo stwierdził, a no w sumie ta, ta Polka to tak i, i tak była we mnie zakochana, podobałem jej się, bo to nie wierzę, że on tego nie wyczuł, na pewno to wyczuł na tych pierwszych spotkaniach, więc ja tam się nie muszę starać. Więc wiecie, no ja byłam bardzo na dystans na tym spotkaniu, aczkolwiek byłam uprzejma, byłam miła. No i porozmawialiśmy, on mi tam różnie, również zaczął opowiadać, że o jakichś tam swoich związkach, że miał kobietę, która miała dzieci, ale to w ogóle to nie działało i tak dalej, więc też pytał, co u mnie. Więc ja go potraktowałam, powiem Wam tak bardzo na, na zimno, że normalnie z nim rozmawiam jak po prostu z kolegą yy, i tyle. No więc zakończyło się to, to powiedzmy nasze spotkanie po tych dwóch latach pierwsze. On, yy, kiedy, kiedy to spotkanie się zakończyło, on za chwilę do mnie napisał, że mi dziękuję, że było, że było fajnie, że fajnie było mnie znowu zobaczyć. Wiecie, też w ogóle nie, nie wracał do momentu, yy, co się, co się tak naprawdę wydarzyło, dlaczego mnie tak, tak źle potraktował. Wiecie, nie było, nie było rozmowy na ten temat, ale tak jak mówię, ja też w ogóle nie, nie zadawałam mu takich pytań.
Jakby no, zrobiłam tak, że jakby, jakby, jakby wszystko było okej. No i po drugim spotkaniu on mi zaproponował, słuchajcie, spotkanie u, u niego w domu, w mieszkaniu. No ja wiedziałam, dlaczego on mnie zaprasza do siebie do domu, czy też, czy też do tego mieszkania. No i stwierdziłam, że no to właśnie będzie bardzo dobry moment, aby temu panu przypomnieć, jak się zachował beznadziejnie te, dajmy na to, plus minus dwa lata wcześniej. Więc tak, więc oczywiście przytaknęłam, że ja przyjdę, nie ma problemu. Więc wiecie, on już uradowany, ucieszony, tam nastawiony na Bóg wie co. No i spotkaliśmy się w tym mieszkaniu i powiem Wam, że to, to mi pokazało po prostu z, z jak zaburzonym człowiekiem ja miałam do czynienia. Bo, bo było tak, że ja weszłam, on mi tam zaproponował coś do picia, leciał jakiś mecz. Nie jestem pewna, czy nie, nie grała Polska, ale nie jestem pewna. No i wiecie, ja usiadłam sobie na, na, na kanapie i oglądam ten mecz. No i tak on, w sumie nie było jakichś tam rozmów, nie było wiel- wielkich pytań. Um, on mi dał, dał coś do picia, nagle wyszedł na balkon, <laughs> więc wiecie, po prostu no, sytuacja kuriozalna. No, zaprasza dziewczynę do, do mieszkania, nagle sobie wychodzi, że on niby chyba powiedział, że idzie zapalić, a ja taka byłam zaskoczona, mówię, to ty palisz, bo, bo wcześniej przy mnie nigdy nie palił. Um, a on coś tam, że tak i wiecie, takie było po prostu totalne olanie. Um, wziął telefon i ja tak go obserwowałam na tym balkonie, on sobie siedzi, coś tam, wiecie, na telefonie robi. Więc ja mówię, no super, po prostu... Pff. No ale wiecie, mi nie chodziło też o to, żeby teraz on wielce, nie wiem, przede mną klękał i tak dalej, tylko to już mi pokazało, że no bardzo dobrze, że tak się stało, że nic więcej z tej znajomości nie wyszło. I on przyszedł z tego balkonu, usiadł obok mnie i powiem Wam, że to może po prostu to mnie rozwaliło, te, te, te jego słowa, bo nagle chciał chyba, żebym jakoś tam się zbliżyła do niego, czy tam żebym się położyła. No ale zobaczył mój opór, że ja powiedziałam, że nie. I wiecie co? On <laughs> odpowiedział mi na to tak. No jeśli nie masz zamiaru do mnie jakoś się przybliżyć, czy usiąść bliżej, coś takiego, to w sumie możesz już iść. I powiem Wam, że to mnie po prostu, no to był tak, jak tak, tak dostała policzek. Natomiast, że ja już byłam przygotowana na rozmowę z nim, no to wtedy to był właśnie dokładnie ten moment, który był mi dany, abym mogła wyrzucić z siebie wszystko, co, co leżało mi, mi przez te dwa lata. I oczywiście powiedziałam mu, no wszystko, co chciałam powiedzieć, co po prostu się zbierało we mnie.
A że wcześniej no, nie, nie było takiej możliwości, bo on ten kontakt po prostu zerwał, wiecie, no od, od tak, z dnia na dzień, a też nie chciałam mu wypisywać nie wiadomo jakich tam pretensji, e, tylko jeśli już, to chciałam mu wszystko powiedzieć w oczy, więc skoro już zdarzył się ten moment, to go bardzo dobrze wykorzystałam. On, powiem Wam, był totalnie zszokowany, on praktycznie w ogóle się nie odzywał, miał tylko spuszczoną głowę przez cały czas, kiedy ja mówiłam i y, po prostu punktowałam go za każdym razem. Kiedy skończyłam, y, podziękowałam za napój, wstałam i wyszłam do drzwi. Powiem Wam, że on był tak skonsternowany, bo to było po prostu kompletne jakby odwrócenie kart. On myślał, że ja właśnie przyjdę taka, taka właśnie jak na to pierwsze nasze spotkanie, po prostu uradowana, wiecie, zrobiona, e, szczęśliwa, że taki mężczyzna zwrócił na mnie uwagę. I myślał, że dokładnie to będzie w ten sam sposób wszystko przebiegało. No a ja tutaj totalnie inaczej to rozegrałam. Więc on podszedł tylko do mnie, kiedy ja zakładałam te buty, coś tam powiedział, że ja cię odprowadzę, coś takiego. Po prostu spojrzałam na niego, powiedziałam cześć. To było na tyle. I powiem Wam, że wyszłam z tego mieszkania z tak, z tak walącym sercem, bo no, takie rozmowy nie są łatwe, <laughs> tym bardziej, że ja oczywiście byłam trochę przygotowana do tego spotkania, bo wiedziałam, jak ono będzie wyglądało z mojej strony. Natomiast nie spodziewałam się, że spotkam no, takiego chama, który powie mi, no jak nie chcesz do mnie podejść, czy obok mnie usiąść, to możesz iść. Bo to już pokazuje, z jakim po prostu burakiem mamy do czynienia. Mało tego, to nie jest koniec tej historii. On po tym spotkaniu, po tym, po tym powiedzmy już zakończeniu z mojej strony, oczywiście się nie odzywał dłuższy czas, ale słuchajcie, jakiś czas później, już nie, nie jestem w stanie określić czasowo i kiedy to było, natomiast słuchajcie, on do mnie jeszcze napisał. Więc widzicie, jak, jak właśnie, jak dobrze jest znać pewne mechanizmy psychologiczne, bo ja wiedziałam, że to się bardzo jakby wbije, to, że ja, że tak powiem, odwrócę te karty, jeśli chodzi o moje zachowanie i ja już nie będę tą, tą miłą koleżanką, która była na pierwszym, czy drugim, czy trzecim spotkaniu, tylko ja się zachowam kompletnie inaczej, na pewno nie tak, jak on oczekuje i nie tak, jak mnie zna. Na jego psychikę wy-, wywrze to duży wpływ i rzeczywiście tak się stało. Więc on się nawet, słuchajcie, do mnie odezwał, mimo że gdyby miał trochę honoru i jak, jakiegoś takiego szacunku wobec samego siebie, to by stwierdził, no nie, no skoro ona tak zrobiła, tak, i gdzieś tam mnie wypunktowała, ja kończę tą znajomość, tak, ja w ogóle nie chcę jej widzieć. A słuchajcie, tak się nie stało. On do mnie napisał, tak jak mówię, już nie wiem dokładnie kiedy, po jakim czasie, natomiast napisał do mnie, że chyba znowu coś takiego, wiecie, hej, co słychać? Czyli taki, taki po prostu, wiecie, taki okruch, który rzucił i zobaczył, czy ja go złapię, czy nie. Nie odpisałam na to w ten sam dzień.
Ale chyba na dwa dni później napisałam mu, po co ty w ogóle do mnie piszesz? No już się nie, do, nie, do, nie doczekałam odpowiedzi, czyli myślę, że znowu chciał, wiecie, spróbować i rzucić właśnie okruch i zobaczyć, czy ja go złapię, czy ja może znowu się ewentualnie umówię z nim na spotkanie. Mimo że jakby dla mnie już znajomość była zakończona, on jeszcze gdzieś tam zrobił próbę. Natomiast myślę, myślę, że znowu nie spodziewał się takiej, takiego pytania, tak? Że jakby po co do mnie piszesz, co, co ty w ogóle, człowieku, jeszcze ode mnie chcesz. Mówię o tej historii właśnie też dla kobiet, dla dziewcząt, które są w trakcie randkowania. Wiem, że jest również wielu Polaków. Tak naprawdę tutaj nie chodzi o narodowość, chodzi po prostu o o podejście do kobiety. On, kiedy, wiecie, pisał ze mną po, tej, po tym pierwszym spotkaniu, on pisał jeszcze z innymi kobietami, więc no, te, tą, z którą był na, na, na wakacjach, no, również ją musiał jakąś poznać, tak? Myślę, że to mniej więcej było równolegle z tym, jak poznał mnie. Myślę, że ona też nie była jedyna, z którą pisał. Oczywiście ktoś może powiedzieć, na co w tym złego, tak? Przecież nie jesteście małżeństwem, nie, nie jesteście parą. I wiem, że to jest oczywiście, to nie jest nic złego i każdy ma prawo spotykać się z ilomaś, z, ilo, z ilomaś mężczyznami, kobietami w tym właśnie okresie randkowania, żeby wybrać sobie ostatecznie tą osobę, która nam najbardziej pasuje. Natomiast ja nigdy tak nie robiłam. I nie twierdzę, że moje podejście jest dobre, bo właśnie uważam, że nie jest dobre, że jednak na, kobieta tym bardziej powinna spotykać się z różnymi mężczyznami, żeby sobie wybrać tego, który rzeczywiście najbardziej pasuje. Natomiast ja po prostu mam taki charakter, że stwierdziłam, no nie, jeśli spotykam się z, z jednym mężczyzną, to się spotykam z jednym, jeśli z nim nie wyjdzie, to po prostu sz-, sz-, będę szukać następnego, tak? Czy będę się umawiać z następnymi. Natomiast mm, nigdy nie robiłam tego y, jednocześnie. Po prostu, no, ja taka jestem i tak inaczej nie potrafię. E, aczkolwiek, tak jak mówię, nie uważam, że to jest dobre. Taka, słuchajcie, historia. Mam nadzieję, że właśnie y, te z Was, które są w okresie randkowania, myślę, że nie jedna kobieta miała taką historię, y, że nagle jest super, cudownie i wiecie, wszystko idzie w dobrym kierunku, może się tak wydawać, a nagle mężczyzna albo kobieta robi po prostu taki ciach, nie podaje żadnego powodu, urywa kontakt, nie wiadomo, co się dzieje, jeśli odpisuje, to bardzo zdawkowo, jest na dystans, nagle już tych spotkań nie ma, więc no to jest bardzo duży dysonans dla, nas, dla, dla naszej psychiki, tym bardziej, że nie jest to wyjaśnione, bo gdyby to było wyjaśnione, że słuchaj, poznałem kogoś innego albo mm, po prostu, no nie wiem, nie odpowiadasz mi i nie mam zamiaru kontynuować tej znajomości, to to jest jakby konkret i historia ma zakończenie, tak? Jakby znamy konkretny powód, wiemy, co się dzieje. Natomiast kiedy, kiedy ktoś tak ucina znienacka znajomość, kiedy wydaje się, że wszystko jest okej, to jest no, pewnego rodzaju manipulacja i na to trzeba uważać, bo no, jeśli ktoś to robi coś takiego na początku, to on będzie robił to równie dobrze, kiedy będzie w związku. Wykorzystuje pewne momenty, słabości.
Także zastanówcie się nad tym i to również tyczy się nie tylko kobiet, to tyczy się również panów, bo ja wiem, że panie mogą również manipulować, panie są również toksykami i trzeba na takie rzeczy na pewno uważać. Także to tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że, że wyciągnięcie również jakieś wnioski dla siebie z tej historii. Pozdrawiam.